Dzień dobry, witam Was, kłaniam się, Wojtek z tej strony, Deutsch mit Wojtek. Otwieramy tym filmikiem nową serię. Seria, na którą może czekaliście już bardzo długo. Pamiętacie może serię 500 słów. A teraz to jest 1000 słów z kontekstem w kontekście. Czemu ja to robię? Nieraz jestem pytany, Wojtek, od czego zacząć tutaj naukę? Ja zawsze Wam mówię, ja zaczynałem od słówek i ja Wam to polecam. Zaczynajcie od słówek. I tutaj mamy 1000 słówek, ale nie po prostu jedno po drugim. Der Tisch, die Lampe, die Kamera, tylko zawsze z jakimś zdaniem. I teraz tylko w tej części Wam tutaj próbuję Wam skrótem powiedzieć, o co tutaj chodzi, czemu i tak dalej. 1000 słów wystarcza, by zrozumieć nawet 80% języka codziennych sytuacji. Czyli jak te 1000 słów będziecie znali, to na pewno się już dogadacie. Mogę to tak skrócić. No i dzięki podstawowym czasownikom, rzeczownikom i przymiotnikom szybko zaczniesz mówić. Czyli jak już znasz te słowa, to będziesz mógł już sam mówić. No bo je znasz, po prostu, łatwo. No i wszystko się będzie wydawało łatwiej, jak już masz jakiś fundament, tak? Jak już znasz te słowa, no to masz z czym wyskoczyć do ludzi, że tak powiem. Nawet bez napisów wyłapiesz główny sens. Jak ktoś będzie coś mówił i znasz te słowa, to zawsze będziesz wiedział, o co chodzi. Mając konkretny zasób słów, rozumiesz reguły w praktyce. Oczywiście. A ja nieraz jeszcze mówiłem, bo teraz mi to się przypomniało, uczyć się jak dzieci, ze słuchu. I to jest też dobre. Komunikacja w pracy, w szkole i w urzędach staje się możliwa. Fakt, co tu dużo mówić. Po 1000 słowach kolejne wchodzą do głowy znacznie szybciej. Super plus, według mnie. Ogłoszenia, książki dla dzieci, wiadomości, wszystko staje się zrozumiałe. Logiczne, nie ma co dużo tłumaczyć. Masz większe kompetencje i większą motywację, to jest też dobre. No i możesz to, uwaga, ale Wojtek, jak długo to trwa? Możesz się nauczyć, jeżeli jesteś zaparty i chcesz, w 30 dni, czyli w miesiącu. Oczywiście wtedy musisz codziennie usiąść i wykuć te 30 parę słówek, tak? Dlatego ja się staram teraz w każdym odcinku około tam 33 zdań Wam przeczytać, zawsze dwa razy, żeby to Wam te dane słowo wchodziło, tak? Ja nie będę dłużej Was wkręcał i ten taki wstęp jak teraz tylko w pierwszym odcinku, bo nie ma co potem powtarzać, oprócz, że będę teraz Wam za każdym razem powtarzał, jak znacie te słowa, to około 80% tego języka codziennego będziecie kumali. A to już jest dużo, według mnie. Także nie ma co ściemniać, lecimy z koksikiem. Zaczynamy, jakby to inaczej nie powiedzieć, der, die, das. Jakby nie der, die, das, to by byli Niemcy z nas. Gut, czyli najpierw der.
Pies biega po ogrodzie. Der Hund läuft im Garten. Der Hund läuft im Garten. I tutaj muszę to wtrącić po prostu. Wymowa. Jeżeli was też interesuje wymowa, to tutaj dostaniecie naprawdę dobrą, bardzo dobrą wymowę niemiecką. Także warto też słuchać wymowę i próbować powtarzać. Die. Kot śpi na sofie. Die Katze schläft auf dem Sofa. Die Katze schläft auf dem Sofa. Die. Das. Samochód jest nowy. Das Auto ist neu. Das Auto ist neu. Albo Volkswagen. Das Auto. Znacie to z reklamy. Der, die, das. Und. Czyli to są takie słowa, które naprawdę są super często używane. Und, i. Mam brata i siostrę. Ich habe einen Bruder und eine Schwester. Ich habe einen Bruder und eine Schwester. Sein. Być. On jest bardzo uprzejmy. Er ist sehr freundlich. Er ist sehr freundlich. Er ist sehr freundlich. W. Mieszkam w Berlinie. Ich wohne in Berlin. Ich wohne in Berlin. Tutaj jest in, bo jest też im, to jest coś innego. To jest też w, ale inne, tak? Ich bin im Zimmer, jestem w pokoju, ale jestem w Berlinie, to jest in. Chodzi tutaj tylko o in. Ich bin in Berlin oder ich wohne in Berlin. Siódme słówko. Ein. Jedną, jeden. Mam książkę. Ich habe ein Buch. Ich habe ein Buch. Ein. Zu. Zamknięty lub do. Idę do mojej babci. Ich gehe zu meiner Oma. Ich gehe zu meiner Oma. Ich gehe zu meiner Oma. Mieć. Haben. Mamy psa. Wir haben einen Hund. Wir haben einen Hund. Ich. Ja. Kocham czekoladę. Ich liebe Schokolade. Ich liebe Schokolade. Werden. Zostać. On wkrótce zostanie ojcem. Er wird bald Vater.
Er wird bald Vater. Sie, ona. Ich, du, er, sie, es. Znacie to. Ona chętnie gra w tenisa. Sie spielt gerne Tennis. Sie spielt gerne Tennis. Ja tak zawsze pokazuję w moich filmikach na lewo i prawo, tak jakby zawsze ktoś tam stał, nie? Zauważyliście już? Sie und sie und er. Sie spielt gern Tennis. Die aber auch. Gut. Jak mnie znacie, to tu musi być troszeczkę luzu. Nie lubię być spiętym tutaj przed kamerą ani dla siebie, ani dla was. Tak, bo to ma być dla was nauka taka na luzie z frajdą, a nie kucie, kucie. Wiecie, o co chodzi. Von, od. Prezent jest od mojego przyjaciela. Das Geschenk ist von meinem Freund. Das Geschenk ist von meinem Freund. Von. Kein. Żaden lub nie, w tym przypadku tak tłumacząc, nie lubię kawy. To nie mówimy ich mag nicht Kaffee, tylko ich mag keinen Kaffee. Nie chcę tutaj teraz wchodzić w gramatykę, dlatego łykamy to słówko kein czy keinen po prostu odmienione. Ich mag keinen Kaffee. Ich mag keinen Kaffee. Mit. Z. Jadę autobusem. Ich fahre mit dem Bus. Ich fahre mit dem Bus. Ich fahre mit dem Auto. Ich fahre mit dem Zug. Ich fahre mit dem Bus. Mit. Es. Ono. Lub w tym przypadku dzisiaj pada deszcz. Es regnet heute. Es regnet heute. Bo nie idzie po niemiecku powiedzieć regnet heute. To by było takie niekompletne zdanie. To jest, bo ostatnio czytałem, ktoś mi pisał, chyba Anna Andrzejewska mi pisała, że ona lubi takie angielskie wstawki, dlatego Anna, dla ciebie i dla wszystkich, it is raining. It's like that. It's raining. Że nie raining, same raining, tylko it's raining. I tutaj to to samo. Es regnet heute. Dobra, lecimy dalej. Sich. Się. On cieszy się na weekend. Er freut sich auf das Wochenende. Er freut sich auf das Wochenende. Sich, się, się. Przesadzam specjalnie. Er freut sich auf das Wochenende. Też, auch. Ja też idę. Ich komme auch mit. Ich komme auch mit. Mitkommen. Ich komme auch mit. Auch. 19. Auf. Na. Książka leży na stole. Das Buch liegt auf dem Tisch. Das Buch liegt auf dem Tisch. Das Buch liegt auf dem Tisch. Für, dla. Prezent jest dla ciebie. Das Geschenk ist für dich.
Das Geschenk ist für dich. Das Geschenk ist für dich. An. O. W tym przykładzie. Myślę o tobie. Ich denke an dich. Nie ich denke über dich, tylko ich denke an dich. Ich denke an dich. On. Er. On czyta książkę. Er liest ein Buch. Er liest ein Buch. Er liest ein Buch. So. Tak lub w ten sposób. Zrób to proszę tak, albo zrób to proszę w ten sposób. Mach das bitte so. Czyli nie tak jak robisz, tylko inaczej. Tak jak ja ci to pokazuję. Mach das bitte so. Das, polskie że, po niemiecku przez dwa S. Wiem, że jesteś zmęczony. Ich weiß, dass du müde bist. Ich weiß, dass du müde bist. Ich weiß, dass du müde bist. Können. Potrafić, móc, umieć. Potrafię dobrze pływać. Ich kann gut schwimmen. Ich kann gut schwimmen. Ich kann gut schwimmen. 26. Dies, to. Inne niż die. To jest mój przyjaciel. Dies ist mein Freund. Dies ist mein Freund. Dies ist mein Freund. Als, od lub niż. On jest wyższy ode mnie. Er ist größer als ich. Er ist größer als ich. Er ist größer als ich. I tutaj uwaga, bo tutaj może być takie coś, bo niektórzy mówią, er ist größer wie ich. To by było, on jest większy jak ja. Ale to nie jest takie poprawne, dlatego als tutaj jest poprawne i zapamiętajcie sobie als. Wy jesteście moimi przyjaciółmi. Ihr seid meine Freunde. Ihr seid meine Freunde. Ihr seid meine Freunde. Tak, ja. Tak, chętnie pójdę z tobą. Ja, ich komme gern mit. Ja, ich komme gern mit. Ja, ich komme gern mit. Jak, wie. Lub w tym przypadku, która jest godzina, wie spät ist es? Wie spät ist es? A jak to idzie? Wie geht das? Wie? Wie spät ist es? U lub przy. Jestem u mojej cioci. Ich bin bei meiner Tante. Ich bin bei meiner Tante. Ich bin bei meiner Tante. Albo oder. Albo Odra. Odra też jest die Oder. Der Fluss, rzeka. Chcesz herbatę czy kawę? Willst du Tee oder Kaffee? Willst du Tee oder Kaffee? My, wir. Idziemy do kina. Wir gehen ins Kino.
Wir gehen ins Kino. Wir gehen ins Kino. No i to już była pierwsza lekcja. Pierwsze 33 słówek z kontekstem w kontekście. Możecie się teraz osłuchać i nauczyć tego na pamięć. Trwało to teraz parę minut. Może Wam zająć oczywiście więcej, aby to się na pamięć nauczyć i przede wszystkim tutaj słuchać, słuchać i wkuwać, i wkuwać. Zobaczymy, jak długo to potrwa, abyście Wy znali te wszystkie 1000 słów i mogli szwargotać, jak ja to lubię mówić. To by było wszystko na tyle. Dziękuję za oglądanie, trzymajcie się, pozdrawiam Was serdecznie. Do następnego razu, Wasz Wojtek.